Jeżeli zastanawiacie się, jak wprowadzenie reklam na Netflixa wpłynie na nas wszystkich, jak wpłynie na tworzenie tego produktu, jeżeli obawiacie się, że przed kolejnym sezonem Wiedźmina zobaczycie reklamę farby do włosów, albo po kolejnym odcinku Narkosa reklamę łopaty ogrodowej, no to zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Postaram się odpowiedzieć, kiedy, co i jak z tymi reklamami na Netflixie. Już jakiś czas temu do mediów wyciekły informacje, że Netflix rozmawia z największymi partnerami reklamy, reklamy wizualnej, internetowej, takimi jak Google, takimi jak Comcast, takimi jak Magnite, na temat tego, by wprowadzić tę reklamę do ich platformy. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że dotąd Netflix odżegnywał się od reklam. Mówiono wprost, że te reklamy to nie jest coś, co pasuje do ich biznesu. To nie jest coś fajnego, to nie jest coś, co oni chcieliby mieć na swojej platformie. A dotychczas na Netflixie jedyną informacją na temat reklam mogliście znaleźć, że jeżeli widzicie reklamy w serwisie Netflix, to pewnie to wirus i musicie sobie sami z nim poradzić. No, dopóki nie przyszedł pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pierwszy kwartał sprowadza się do tego, że odpłynęło z Netflixa dwieście tysięcy płacących użytkowników. Akcje Netflixa zanurkowały nawet do siedemdziesięciu procent poniżej poprzedniej wyceny, więc sporo kasy odpłynęło ze spółki. Był, był to ogromny zimny prysznic dla całej organizacji. Jak wiecie, Netflix ma duży zespół U X-owy, dużo, duży zespół badawczy, więc musieli szybko znaleźć powód i znaleźć też rozwiązanie. I rozwiązaniem oczywiście jednym z wielu, ale te, które postanowiono z-, z-, wdrożyć w tym czasie, będą nowe reklamy. A żebyście zrozumieli, jaka jest skala tego, jak dużo mają zespołu, jak dużo wiedzą, jak dużo szukają o nas, to pamiętajcie, że Netflix w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku postanowił dać osiem miliardów dolarów tylko na same produkcje. E, Netflix patentuje bardzo wiele interesujących rozwiązań. Na przykład jednym z ostatnich patentów jest to, że lektor, który podkłada głos, dajmy na to po angielsku czy po polsku do produkcji obcojęzycznych, będzie dostosowywał się automatycznie do zawartości materiału. Czyli jeżeli ktoś będzie mówił w trakcie pościgu, to ten głos będzie wyższy, będzie szybszy, będzie dostosował się do backgroundu. Jeżeli to będzie spokojniejszy materiał, też będzie spokojniejszy. Chodzi o imersję, chodzi o zainteresowanie człowieka, żeby wciągać i angażować nas bardziej w to, co widzimy na ekranie. Pamiętajcie, że Netflix nie do końca kar-, konkuruje z H B O i z pozostałymi platformami streamingowymi. Netflix też i może przede wszystkim konkuruje z waszą rodziną, która niepotrzebnie zabiera wam czas. Konkuruje z waszymi codziennymi zadaniami.
I żeby mógł konkurować jeszcze lepiej, wprowadza nowy pakiet reklamowy. Dlatego jeżeli zastanawiacie się dzisiaj, subskrybując dotychczasowy pakiet, czy to Was dotyczy, to nie, nie dotyczy Was, ale może jeżeli zdecydujecie się obniżyć pakiet. Netflix tą zmianę tłumaczy tym, że chce dotrzeć do klientów, którzy mają mniejszy portfel. I pewnie to jest prawda. A jak zwykle to bywa w kapitalizmie, to oczywiście część prawdy. Bo też chodzi o tych użytkowników, którzy korzystają z kilku rozwiązań i z kilku platform. Dzisiaj oglądam taką platformę, dzisiaj oglądam taki odcinek na tej platformie. I rzeczywiście to jest ruch w tym kierunku, bo osoby, które chcą subskrybować kilka platform, wydają więcej w sumie i dlatego nie mogą sobie pozwolić na wszystkie platformy. I tutaj jest wyciągnięcie też ręki do takich użytkowników. Kolejną grupą użytkowników, do których kierowany jest ten pakiet, to ci, którzy klikną zakończ płatną subskrypcję, czyli coś, co najbardziej boli włodarzy Netflixa. Tym wszystkim będzie proponowany oczywiście tańszy pakiet z reklamami, bo czemu by nie? Dzięki temu Netflix chce się ratować, chce zatrzymać odpływ użytkowników, no i oczywiście zwiększyć swoje przychody. Drugi kwartał pokazuje, że ta, ten dołek, w który, który zanotowali w pierwszym kwartale, nie jest już tak głęboki. Zatrzymał się i na razie dają sobie radę. Ale zobaczymy, co, co pokażą kolejne miesiące. Jak widzicie, świat przyspieszył, działa bardzo szybko, szybko się zmienia, a Netflix jedyne, nad czym mu zależy, to zarabianie, zarabianie pieniędzy. Dlatego może w waszej głowie czasem zapala wam się lampka, dlaczego te niektóre filmy tak bardzo odbiegają od oryginałów, dlaczego w Wiedźminie biegają czarnoskórzy i tak dalej, dlaczego gdzieś pojawiają się Azjaci w materiałach Lovecrafta i tak dalej. Dlaczego? I można sobie tłumaczyć to propagandą czy lewicową kulturą, która zakorzenia się w różnych miejscach, ale to, na czym zależy Netflixowi, to oczywiście są pieniądze. Więc jeżeli chcesz zainteresować osoby, żeby więcej spędzali czasu w twojej platformie, to musisz ich zaangażować, musisz sprawić, żeby się czuli częścią tego, tego twojego, twojej sztuki, twojej muzyki, twoich filmów i tak dalej. Więc wprowadzanie takich akcentów jest czysto komercyjnym zabiegiem mającym na celu właśnie dotarcie do takich osób. To globalna platforma. Nie dziwmy się, tak już będzie. Będzie się tworzyło materiały dla mas, a nie dla fanów jednego konkretnego nurtu czy sposobu działania. Warto zaznaczyć, że ta zmiana będzie się działa do końca roku, czyli chcą wprowadzić w czwartym kwartale już nowy pakiet. Biorąc pod uwagę skalę tej spółki, jest to niesamowicie szybki czas wprowadzania tego typu rozwiązania. Muszą dogadać się z tą siecią reklamową, muszą wprowadzić reklamy, wiedzieć, gdzie je wprowadzić, przebadać z użytkownikami, gdzie te reklamy będą najmniej denerwujące, czy przed, czy po, albo co gorsza w trakcie. No i co im oczywiście przyniesie największy zysk. Bo to nie chodzi o to, żeby wprowadzić reklamy, żeby nie denerwowały ludzi, ale chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej kasy z subskrypcji, czyli wprowadzić te reklamy, żeby denerwowały na tyle, żeby ludzie chcieli zostać subskrybentami, mimo tych po prostu reklam. Czy działanie Netflixa i stworzenie tańszego pakietu z reklamami jest czymś nowym? Nie, H B O Max i jeszcze inne platformy również mają już takie takie, takie subskrypcje, ten poziom płatności. Zwykle one są o trzydzieści procent tańsze od tych subskrypcji najniższych, więc to nie jest tak, że to jest jakieś super tanie i w ogóle jak, jak za darmo. No absolutnie nie. Jest to już na rynku. Ryzykiem jest to, że wprowadzają to bardzo szybko i będzie miało, będzie miało wpływ na tych dotychczasowych klientów. Więc jeżeli są dzisiaj użytkownicy, którzy wahają się, czy zrezygnować z Netflixa, część z nich przejdzie do tego niższego pakietu. Ale może to właśnie dzięki temu Netflix uratuje więcej środków, bo zamiast anulować subskrypcję, oni zostaną po prostu na tańszych pakietach. Czy to był dobry ruch? Czy to pozwoli im wygrać z konkurencją? Dowiemy się pewnie niebawem z kolejnych odczytów finansowych Netflixa. Ale żeby zakończyć ten odcinek pytaniem do Was, to jestem ciekaw, czy Wy może, czy zdarzyło się Wam zauważyć, jakimi sposobami Netflix próbuje nas uzależnić, próbuje nas zatrzymać. Jestem ciekaw, czy widzieliście jakieś takie działania, takie małe smaczki. Jeżeli tak i chcecie się nimi podzielić, to zapraszam Was do komentowania. Jestem ciekaw, co widzieliście. I jeżeli chcielibyście odcinek, który pokazuje, w jaki sposób Netflix uzależnia nas od swojej platformy, to też dajcie mi znać, żebym wiedział, czego potrzebujecie, bo niebawem pojawi się więcej filmów, zaczynam dosyć regularnie nagrywać i częściej. Potraktujcie to jako obietnicę i deklarację zarazem. Więc dzięki za ten materiał, jakże krótki, i do zobaczenia już niebawem. Cześć.